Częstochowa w ostatnim czasie otrzymała certyfikat samorządu promującego zdrowie. Jest to takie dla nas ważne wyróżnienie, bowiem wiele rzeczy takich prozdrowotnych na terenie miasta realizujemy. To nie tylko programy zdrowotne, które mamy dla swoich mieszkańców, programy profilaktyczne, ale przecież i ścieżki rowerowe, różne place zabaw, place rekreacji, boiska wielofunkcyjne, czy też działania w zakresie ochrony środowiska. To wszystko się składa na ten nasz sukces, bo myślę, że tak można powiedzieć. I otrzymaliśmy taką statuetkę, wyróżnienie, certyfikat. Ważne jeszcze jest to, że w ramach wniosku, który składaliśmy, wypisaliśmy nasz program in vitro i to też znalazło się właśnie z takim pozytywnym odzewem, bowiem Częstochowa jako pierwsze miasto realizowaliśmy program in vitro. Ten certyfikat możemy przez rok używać logo tego certyfikatu. Jako miasto możemy się właśnie promować i we wszystkich naszych dokumentach czy też działaniach takich prozdrowotnych możemy właśnie tego certyfikatu używać. Przyznaje to Quality Institute, to jest instytut w Katowicach i oni właśnie takie wnioski zbierają. Potem specjaliści z różnych dziedzin i medycyny, i biznesu oceniają te wnioski. No tutaj chcę powiedzieć, że wpłynęło w tym roku do tego instytutu ponad 100 wniosków z różnych samorządów, różnego szczebla i wyłaniają tych samorządów co roku, bo teraz była trzecia edycja. No te samorządy, które są tak zwane najlepsze, tak, czyli najwięcej działań realizują na swoim terenie, ale takich działań, które są też takim innowacyjnością w zakresie ochrony zdrowia. Nagradzane są samorządy, które swoim mieszkańcom jakieś nowe, nowoczesne metody czy leczenia, technologie również udostępniają i pozwalają, aby mieszkańcy mogli korzystać z takich świadczeń zdrowotnych i rozwiązań medycznych.